Siema, Sandem, ja witam was w piątym odcinku z gry Contraband Police. Na nowo. Czy ja coś dalej z tej gry będę wiedział, czy nie? Bo już to zapominałem trochę. Coś nowego. O, dalej dwie te szyby. Mam kiedyś o tym napisać. Aha, czyli dalej to jest to samo. Różowy to jest RK. Mam wszystkie rzeczy, które miałem, mam. Okej, zaczynamy. Już widzę jedną wybitą szybę na pewno. No dobra. Masz dwie bite szyby.
Żole.
No to Boże, no raczej...
Akryć, akrovrotaj.
Akaristan, dobra. Datę ma dobrą ważność, data urodzenia, a tylko to bym sobie sprawdził. Okej. Wyglądasz trochę jak jakaś postać z serialu, teraz nie pamiętam jaka. O kurde, no to jesteś zatrzymany, kolego. Oj, oj! Tego trochę masz. Czy ja ci mogę to sprawdzić? Czy mogę to wyładować? Nie, czyli w piasku chyba nic ukrywać nie możesz. Zapraszam do wyjścia. Ty jeszcze nie wiesz, gościu, co cię czeka. O, chłopie, ile ty tego masz.
O, obartna robota. Wy butru otliksomo.
Broń?
Ataju, siem rachowy.
Broni jeszcze nie miałem, żeby któryś miał. Bye bye.
Manieta
<laughs> Chyba kamień w kamieniołomie. Dobra, no to bierzemy teraz to. Bo co ja robię? Tutaj na pewno jest. On przewozi broń, a nie narkotyki. No, no. I teraz czym ja mam to tutaj? Nie wiem, łomem? Muszę mieć łopatę. Ja nie mam. Nie mam gdzieś patyk. Nie mam łopaty chyba.
Snego dajna.
A mam, dobra, mam. Okej. Mogę to wykopać. Gdzie to teraz było? Tutaj. To, aha.
Ale się pod tym przyciskiem to jest. Ale to jeszcze nie koniec, bo on jeszcze może mieć coś nawet pod maską. Ma pod maską. I coś jeszcze miał na siedzeniu tutaj. Dobra. Mi się to zniszczyło? Tak. No i to jest praktycznie wszystko. Znaczy nie, to już jest wszystko. Dobra. No dobra, zabieraj wóz.
At Maduro.
Od razu mamy tego chłopa. Wszystko jest ok. Dalej. Teraz już po prostu muszę sprawdzać, nie ma nikogo, żadnego przewoźnika czy przemytnika i to. Potem będę też musiał ich znowu wywieźć. To będę musiał być bardziej poza odcinkami, bo ten słyszę, że nikomu nie będzie się chciał patrzeć, jak po prostu jeździ i po prostu to daję, chyba że będzie jakaś zasadzka w sumie.
Atajcie. Atuj, atrovrotaj. Enos pagru adasajadziciel at śnieżny galap. Nie taptorwarić eto barstnej podrodni opoku ada terrori.
A!
Eto jak sabujda.
Co? Jak był kierowcą w białym tym? Coś tam biało jakiś tych? 7 maja, no masz spoko, ale masz RK. Ale ty masz ładunek? No to tylko proszę cię o wyjście.
Obar, tobar.
Trochę nie przysłuchałem się, co on gadał. Niestety.
Nidwać fundra ta jet.
Też tak sądzę. Dobra, pod sufitkę chciałem sprawdzić. Nie no, tak w sumie to jest czysty. No wyglądasz jak on. No imię, nazwisko się zgadza. A ta ważności się zgadza. Regulacje drogowe się zgadzają, no nie mogę cię nie wpuścić, kolego.
Alarać lo.
Chyba że coś zrobiłem źle. Z kierowcą prowadzącym towary bagaży z Królestwa RK, no to nie. No okej. 2000 będę też musiał na coś wydać w końcu. Taka inspekcja. Proszę dokumenty.
Ороска пропшамана, атматур. Снежный голаб опока подrodни и рубрапу вёс.
Gołąb od lat pomaga moim rodakom, tam nie było żadnej broni, wasza partia kłamie, a nadal...
Он и не так задно оружник. Это ваша партия гамсу ада ослабится мену ородни.
Aha, oni dalej mówią o tym. Generali. No wyglądasz jak ty. Ale jeszcze tylko wyjdzie.
Отлично, атма выходит.
To tylko sprawdzę, no.
Podsufitka jest ok. No to tylko jeszcze muszę bagażnik sprawdzić. Ok. Nie masz nic. To się zgadza. Odwiedziny, rally, jest wszystko ok. Data ważności. No zgadza się wszystko.
Хорошего дайна.
Gdzie dalej nie wiem, czy dobrze zrobiłem z tamtym, że mogłem go w sumie nie wydawać, może by mi to coś dało. Nie wiem, czy są już zakończenia w tej grze. Ultra stąd. Fajnie to wygląda. No, perfekcyjna kontrola. Jeszcze kolejni tam nadjeżdżają. O, jaki gruchot. Czekaj, zaraz ciebie biorę dokumenty.
Snego dajnara.
Dobra, dawaj doksy.
A Rosko propsza Amana. Atmatur.
Sorgot, zorgit. To brak zgodności, no ty nawet nie masz daty ważności.
A ja prebujet ilio predom jatów. Madro wynieczko ada selu.
Masz coś na wymianę. A minus 40 mi za to da. A plus 20 za to znowu. A to mi da minus 40, czyli to bym musiał sprzedawać. Albo w sumie nawet mogę to tak zrobić.
Wielo atman, eto rawna riadocha.
Drzwi mi nie zamykaj, chamie. On będzie czysty, tylko że nie mogę go po prostu wpuścić, no bo... No, to się zgadza na numer paszportu, nazwisko, data ważności nawet się nie zgadza.
Ona ja nie ta pot.
Co to jest? O, to taka bramka. Sportowy maluch.
Snego dajnara.
No dawaj dokumenty.
Propszają od dokumenty.
Warlik. Bagaż masz. Pochodzi. I masz z RK. Masz list przewozowy. Zaraz zobaczymy, czy wszystko jest tutaj ważne. Data ważności. Nie przepuszczę cię, to jest pewne.
Bo masz do marca... Masz do marca ważne, a jest, mamy już 24 kwietnia, czyli na pewno cię już nie przepuszczę, ale jeszcze sprawdzę, czy mogę cię za coś udupić. Ciekawe, że nie mogę mu na przykład broni podłożyć. Eś.
Mi madre rozpravidelić to gruz.
Wariszu, moje madre informacji eto ażna opoka. Budrowy bagryszta eto daniezi?
Masz 4, a masz...
Ada?
Spójrz ładunek.
Arosko Wariszu.
Dobra. Nie wjeżdżasz. A nie mogę. Zaczynam miejsce, w którym czasu pomóż swojemu oddziałowi wyeliminować zagrożenie. No pewnie, że tak. Ty tu czekaj w tym maluchu. Opóźnienia. PKP się troszeczkę spóźni. Potrzebowałbym na pewno... Kurde, ale gdzie oni są? Całkowicie na lewo. Potrzebowałbym na pewno kupić sobie jakąś broń może lepszą. Potrzebowałbym sobie też na pewno kupić... O kuj... Potrzebowałem sobie kupić broń, potrzebowałem sobie kupić... Oraz ulepszyć ten posterunek trochę. Tylko tak, żeby nie zbankrutować, tak zostałbym sobie na przykład takie 500 dolców. Żeby nie zbankrutować. Też za to dostanę, będę miał 3000. No nie, no będę miał trochę tych pieniędzy, no. Dobra, byle tylko tutaj nie zginąć, bo to będzie problem. Nie wiem w ogóle, czy mogę zginąć w tej grze. Także ten, czy to na przykład, nie wiem, czy tracę pieniądze, czy nie wiem, tracę jakiś cały dzień. Ile mam amunicji? Trochę, no. Muszę oddziałowi. Sobie 920. Ja robię. Z amunicji tracić na pewno. Kurde.
Dobra. O, dobra, to był błąd. Ja mam dużo amunicji, tak? Myślałem, że mam mniej, a tak teraz patrzę, że mam 200. Czemu go nie mogę? Dobra. Ostatni, dobra. Chcę se też to po prostu na szybko coś tu pozbierać. Nie mam miejsca, bo nie użyłem kontrabandy, jestem głupi. Pojadę. No nie wiem, czy będziemy dzisiaj w ogóle 2 dni robić z tego. Po prostu jeden dzień, że tak powiem, intensywniejszy. Może będę po prostu robił krótsze trochę te odcinki. Też będę musiał dłużej tą grę przechodzić, ale no. Będzie z tego jakby więcej odcinków. Dojechać tam dojadę na luzie. No. Ciekawe, czy nawet nie patrzyłem jakby co podnosiłem. Ciekawe, czy mogę po prostu jakąś w ogóle broń podnieść. Bo wiem, że tam niektórzy chyba mieli jakiś karabin, czy jakieś takie SMG. Jakbym nie musiał kupować broni, to też by było ulga, no bo znowu mniej pieniędzy bym wydał. Tylko po zakończeniu tym dniu to chyba i tak nie będę kontynuował drugiego dnia, ponieważ muszę jedno już wywieźć jeszcze aresztowanych. Muszę sobie potem zobaczyć, co tam najwyżej ulepszyć i najwyżej sobie pojadę i kupię jakąś broń. Więc drugiego dnia nie będziemy robić, będziemy go robić w następnym odcinku, więc na razie... Nie wiem, to jest jedynie ostatni. No nie zdążyłem, no dosłownie nie byłoby to jakieś 10 sekund później i zdążyłbym. No ale...
Atajcie powrotnej, wariszu.
O, czeka dalej tym tu maluchem. To teraz tak, panie, ty tu masz 5 bagażu. Podobno. To jest tego auta, coś, bo i tak mi tutaj nie pasuje, bo ty masz podobno... A, dokumenty w ogóle.
Atmaturo.
Bo ty masz 5 bagażów, a ja tylko widziałem...
Mirkuście, nitaż posukać ta jest.
Ale ty nie masz 5 bagażu. Masz 4, masz błąd w przewozowym. No masz błąd w przewozowym, no bo tu są tylko... Są 4 bagaże, nie ma więcej.
At Maduro.
Więc masz... Myślałem, że to jakiś błąd zrobiłem, że nie wyciągłem chociaż jednego tam potem na szybko już. No ale ty masz, że masz 5, a masz 4. A to jesteś z RK. No to ja mam 4. Czyli na pewno tak. Imię, nazwisko się zgadza, bo to masz dobre, to też się zgadza na paszportu, ale list przewozowy ci się nie zgadza, więc masz odrzucony. Chyba że gdzieś popełniłem błąd.
Tamala.
No bo tu nie masz. Tu masz tylko też 2. Masz 4, a masz napisane, że masz 5, więc no, nie mogę cię wpuścić. Bo że to działa tylko tak, jakby na przykład, że nie wiem, miałby 6, a napisane, że ma 5. Jak ma na przykład, nie wiem, 5, a ma 4, to mogę go wpuścić, bo ma nawet napisane więcej. A jednak nie.
Atma idite od ticha. Utroczne. Me madre war
No nie no, trochę tam tutaj rzeczy jeszcze mam do porobienia, więc jeszcze nie mogę iść spać. Łódka. Takie coś. To mam jeszcze. Mam całą kontrabandę, mam całą kontrabandę. I jeszcze wy tutaj. Przenieść do radiowozu, przenieść do radiowozu. I sobie pojedziemy. A, jeszcze kontrabandę tylko tutaj muszę dać.
Ja muszę jechać... Obóz pracy jest samo prawo dół. Na chwila. Samo prawo dół. Co to jest na przykład? Ja bym też coś chciał pozwiedzać może. I czy można spotkać członków gangu Kowa? Sklep z narzędziami i bronią. Sklep z narzędziami i bronią.
Mirności amany, a ja madre planiczka rumskaniać.
A dam sobie, że chciałbym tutaj szybką podróż do tego. Do obozu pracy. Mam plan ucieczki? No nie wiem gościu, czy powinieneś to mówić.
Szolek. Ada? Otlikso. My zawsze próbuje.
I sklep z bronią. Z narzędziami i bronią? Co? A gdzie się oddaje te? Tutaj chyba, bo za policji. Tu bym sobie jeszcze się tepnął. I zobaczę na przykład, jak to z twoją bronią wygląda.
Ada?
A, mogę ci to w sumie sprzedać. To też. To ci sprzedam. To ci sprzedam. A ty mi daj. Ty mi daj to. Amunicja do strzelby, no niby ja ją też mam.
Eto atabarsny Teresi.
A jeszcze gdzie indziej jakbym chciał. Idę sobie do pojazdu, bo nie wiem, chcę się teraz tego tepnąć. Z narzędziami i bronią. Dobra, trochę się tak potepam. Mogę być tak, że nie będę mógł już potem spać, nie wiem, będę jakoś niewyspany, coś takiego. W tej grze jest taka jakby opcja w ogóle?
Coś się tu zbugowało, bo to chyba będzie jakieś głównie jedzenie. Ale właśnie zobaczę, co tu jest, bo i tak jeszcze tutaj w ogóle nie byłem, a jednak.
Ada?
No ma tylko i wyłącznie wódę. Co mi daje czysta woda? To, że mogę ją pewnie sprzedać. Tutaj i potem już na przejazd. Bo tutaj i tak muszę oddać im to, ale czy oni coś mogę tutaj kupić? Raczej nie. A, myślałem, że coś zrąbałem, a tutaj utrzymanie budynków. Nie mam tego wziętego. Dobra. Ale co ja tu mogę w ogóle kupić?
Sole, Ada?
Снеж ваджвазиду? Обарс, м?
Nie, no nie mogę tu nic kupić. To czemu tu pisze, że to jest sklep z narzędziami, bronią? Mi się coś zbugowało. Tutaj jest sklep tylko z narzędziami, bronią. A tepnę się już tam. Wiadomo, jest za daleko, okej, muszę być o dowozie. Okay. O drugiej, dobra. Idę spać. Dobra.
A tajcie powrotnej, wariszu.
Bo jeszcze chciałem tamto sobie popatrzeć. Na ulepszanie tych budynków. Muszę zobaczyć, co mi tu dokładnie daje, co mi się przydało. Co ja tu mam? Łódka czysta. Tu. Budynki. Kwatera. Poziom percepcji, maksymalne zdrowie. Aha. Kwatera taka. Ona kosztuje 600, a utrzymanie kosztuje 40. A, to też jest potem problem.
Bym mógł mieć więcej tego pojemności. Teraz mam 25, mógłbym mieć 50. Więzienie na 3 więźniów, na 5. Na 5 sobie damy. Personel. Maksimow. Pracownik. On ma po prostu tylko chyba po to, że mogę mu dać, żeby miał po prostu więcej jakby... Posterunkowy Nowik? To jestem ja czy nie? Nie. Maszynowy karabin. No mógłbym ich tu wziąć, ale oni już tylko będą jakby mi dawali. Mógłbym go ulepszyć? No mógłbym, a co mi to daje? Prędkość maksymalna, wytrzymałość, pojemność, więźniowie. Utrzymanie 30 dolców tylko. W sumie nie wiem, czy po prostu nie poczekać na to, chociaż tu nie będzie tyle prędkości miało. To też sobie zrobię. No i tam będę miał trochę więcej miejsca też. Też mi to dużo da. Czy to mi nie daje miejsca. Czyli tak to zrąbałem troszeczkę. Dobra, ulepszę sobie też tą moją kwaterę. Maksymalny poziom percepcji oraz zdrowia gracza. Mogę nawet jeszcze raz ulepszyć, ale to już jest za drogie na razie. I magazyn też bym sobie ulepszył. Już mamy trochę tego polepszone. A chyba na górze to jest ta percepcja. A pisze mi na przykład, ile ja mam opłat ogólnie razem. Koszt dzienny. 225 dolców dziennie. No dobra, trochę więcej, bo tak to było 100 chyba 50. No dobra, git. To tylko wygląda w środku. Jak za komunę, jakaś kurwa stacyjka, ale jest okej. To dobra. Teraz był dzień. Coś tam się podziało. No to widzimy się w następnym odcinku. Nara.